Miałyście takie poczucie, że od razu po urodzeniu była taka presja wokół bycia mamą i bycia taką idealną mamą od samego początku?
Jedyna presja, jaką miałam, to była ta, którą sama sobie narzuciłam, co nie skończyło się zbyt dobrze, ale ja jestem najstarsza w rodzinie, więc mam trójkę rodzeństwa, którymi się opiekowałam, mnóstwo kuzynostwa, więc ja trochę byłam pewna, że wszystko będzie super i ja wszystko wiem. Nie muszę aktualizować tej wiedzy, bo wszystko to już przeżyłam. Zajmowałam się tymi maleństwami, tymi starszymi dziećmi i, i tam nie ma nic, co mogłoby mnie zaskoczyć. Zaskoczyło mnie trochę, tak jak mówiłaś, na przykład laktacja, która nagle najpierw jest nawał, później zanika, w ogóle samopoczucie po cesarskim cięciu nagłym, a sobie nie dałam właśnie tej przestrzeni, że może być różnie. To miało być idealnie. Więc mnie zgubiła jedynie moja własna presja.
To ja dużo narzekałam y, przez w ciąży, ale to dlatego, że ja miałam taką frustrację już, że właśnie jak widziałam te inne osoby w internecie, które oj, ale cudowny brzuszek, ale się super czuję, ja idę na siłownię, jestem w siódmym miesiącu ciąży, a ja przez cztery miesiące wymiotowałam, miednica mi się skręciła, nie mogłam chodzić, przewróciłam się na brzuch, e, wszystko było nie tak, nie mogłam jeść, nie mogłam pić wody i mówię, cholera jasna, czy tylko ja mam jakąś taką okropną tą ciążę? I w momencie, kiedy powiedziałam, że czuję się beznadziejnie, po prostu nie mam tego pięknego stanu i w ogóle nie wiem, o co chodzi, to nagle zaczęły mi kobiety brawo bić, że one też, tylko nikt o tym nie mówi.